Woda jest najważniejsza. Ach, nie ma nic lepszego niż szklanka orzeźwiającej wody w upalny dzień, prawda? Woda jest nie tylko smaczna, ale także niezbędna do przeżycia. Naprawdę. Bez niej życie na Ziemi po prostu przestałoby istnieć. Dlatego tak ważne jest, by dbać o dostępne zasoby wody pitnej. Niektórym z Was może się wydawać, że na Ziemi mamy wody pod dostatkiem. To tylko złudzenie. Co prawda dużą część planety zajmują słone zbiorniki, morza i oceany, ale tylko zaledwie trzy procent powierzchni Ziemi stanowi woda słodka nadająca się do picia. Wodę pitną dostarczają specjalne firmy, takie jak Aquanet, który dostarcza smaczną i zdrową kranówkę mieszkańcom Poznania i sąsiednich gmin. Woda gasi pragnienie, a także pełni szereg ważnych funkcji w organizmie. Zapamiętajcie, że utrzymanie dobrego stanu zdrowia wymaga odpowiedniego nawadniania. Ludzie codziennie tracą wodę wraz z potem, podczas wizyty w toalecie czy ze łzami. Dlatego tak ważne jest, by uzupełniać zapasy wody w organizmie. Każdego dnia człowiek powinien pić co najmniej dwa litry płynów. Wodę do organizmu dostarczacie, sięgając po różne napoje lub kranówkę. Sporo wody zawierają też warzywa i owoce, na przykład ogórki, pomidory, arbuzy czy truskawki. Jedząc je, zaopatrujecie organizm w płyny, witaminy i sole mineralne. Jak widzicie, woda jest bardzo istotna, ale jej zasoby na Ziemi są ograniczone. Dlatego każdy z Was powinien oszczędzać wodę. Oto kilka sposobów, aby zużywać mniej wody. Postarajcie się je zastosować w domu, przedszkolu i szkole. Podczas mycia zębów zakręcaj kran. Płucz usta wodą nalaną do kubeczka. Zamiast kąpieli w wannie bierz krótki prysznic. Podczas mycia włosów zakręć wodę. Kiedy to możliwe, wykorzystuj wodę ponownie, na przykład do podlewania roślin. Nie płucz odpadów przed wyrzuceniem do śmietnika. Nie myj naczyń pod bieżącą wodą. Pamiętajcie, ilość wody na Ziemi i przyszłość przyrody zależy także od Was.